Francja buduje wart pięć miliardów euro kanał do Niemiec, który pobudzi jej gospodarkę i wpłynie korzystnie na środowisko. Ze względu na bliskość Atlantyku i fakt, że kilka największych europejskich rzek wpada do niego, w północno-zachodniej Europie znajdują się najbardziej ruchliwe porty na kontynencie. Każdego roku obsługują one setki milionów ton towarów, które następnie są dystrybuowane na całym kontynencie za pośrednictwem statków oraz wielu innych środków transportu. Aby jednakowe statki mogły przemierzać Europę, jej rzeki muszą być ze sobą dobrze połączone. W rezultacie na przestrzeni dziejów północno-zachodnia Europa stworzyła rozległą sieć kanałów. Spośród tych kanałów dwa najważniejsze to Canal du Nord i Canal de Saint-Quentin, które łączą Ren w Niemczech oraz kanały, porty i rzeki w Holandii, Belgii z rzekami Oze i Sekwaną. Niestety są one niezwykle przestarzałe. Canal de Saint-Quentin, który został otwarty w tysiąc osiemset dziesiątym roku, może obsługiwać jedynie łodzie o maksymalnej szerokości pięciu metrów. Canal du Nord nie jest lepszy. Jego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset ósmym roku, ale została wstrzymana przez wybuch pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym. Wojna spowodowała rozległe zniszczenia kanału, a we wrześniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku został on wykorzystany jako główna pozycja obronna przez armię niemiecką podczas bitwy o Kanał Północny, w wyniku której zginęło ponad trzydzieści tysięcy Kanadyjczyków. Kanał pozostawał uszkodzony przez ponad czterdzieści lat, aż do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku, kiedy to ostatecznie wznowiono jego budowę. Jednak do czasu jego ukończenia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym kanał z jego pięciometrową maksymalną rozpiętością dla łodzi już wtedy był uważany za nieodpowiedni i przestarzały. sześćdziesiąt lat później oba kanały stanowiły za jedne z największych utrudnień dla śródlądowego transportu wodnego, zmuszając większość ruchu towarowego między dwoma regionami do transportu ciężarówkami. W rezultacie pojawił się pomysł zastąpienia tych kanałów jednym większym kanałem. Kanał Sekwany Północnej. Koncepcja ta została po raz pierwszy przedstawiona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, ale nie przyjęła się. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku została poddana pod dyskusję przez francuski rząd. Firma od dróg wodnych we Francji przeprowadziła wstępne badania. W dwa tysiące drugim roku wytyczono trasę kanału. W dwa tysiące trzecim projekt został dodany do list francuskich projektów priorytetowych, a w dwa tysiące ósmym roku kanał otrzymał deklarację użyteczności publicznej. Jednak kryzys finansowy z dwa tysiące ósmego roku szybko zatrzymał postęp prac. Do dwa tysiące trzynastego roku udało się jednak odzyskać zainteresowanie projektu, a w dwa tysiące szesnastym prezydent Francji François Hollande zezwolił na budowę, powołując jednocześnie Komitet Kanału Północnej Sekwany do zarządzania projektem. W kolejnych latach komitet kontynuował badania i ubiegał się o finansowanie ze środków unijnych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wszystkie strony podpisały ostateczną umowę finansową, w której Unia zobowiązała się do pokrycia czterdziestu jeden procent wszystkich kosztów projektu. Po osiągnięciu tego ważnego kamienia milowego kanał mógł wreszcie zostać zrealizowany. Kanał Północnej Sekwany będzie rozciągał się na długość stu siedmiu kilometrów wzdłuż istniejącego Canal du Nord, poprzez region Hauts-de-France, łącząc rzekę Oise w pobliżu Compiegne z kanałem Dunkierka-Skalda w pobliżu Oisy-le-Verger. Kanał będzie miał pięćdziesiąt cztery metry szerokości i cztery i pół metra głębokości, a na jego długości znajdzie się sześć śluz. Przeprawa przez każdą śluzę zajmie trzydzieści minut i będzie obejmować komorę o długości dwustu metrów i szerokości dwunastu i pół metra, umożliwiając tym samym przepływ statków o długości do stu osiemdziesięciu pięciu metrów i szerokości dwunastu i pół metra. Odpowiada to maksymalnej ładowności statku wynoszącej cztery tysiące czterysta ton, w porównaniu do zaledwie sześciuset pięćdziesięciu ton w przypadku Canal du Nord. Aby przekroczyć chronioną dolinę rzeki Somme, kanał Sekwany Północny będzie obejmował jeden i trzy kilometrowy, dwudziestopięciometrowy most kanałowy przez rzekę, który pozwoli zachować tereny podmokłe i naturalny przepływ Somme. Tuż obok znajdzie się również siódma mniejsza śluza, która połączy go z Canal du Nord. Oprócz tego głównego mostu nad kanałem powstaną również dwa mniejsze przez autostrady A dwadzieścia sześć i A dwadzieścia dziewięć. Kanał Sekwany Północnej będzie nie tylko przecinał istniejącą infrastrukturę, ale także ją obejmował. Łącznie sześćdziesiąt dwa mosty drogowe i kolejowe będą przecinać kanał, a minimalny prześwit pionowy każdego z nich wyniesie siedem metrów. Wzdłuż kanału Sekwany Północnej powstaną łącznie cztery porty. Łącznie obejmą one trzysta trzydzieści hektarów terminali i parkingów biznesowych, które będą służyć jako bramy do kanału dla firm z okolicznych regionów. Aby utrzymać poziom wody w kanale w okresach niskiego napływu, na północ od Peron zostanie również wykopany zbiornik o pojemności czternastu milionów metrów sześciennych, który będzie w stanie samodzielnie utrzymać kanał przez cztery miesiące. Wreszcie kanał Sekwany Północnej będzie przyjazny dla środowiska i społeczeństwa. Na każde drzewo ścięte podczas budowy, trzy nowe zostaną posadzone, co daje osiemset pięćdziesiąt tysięcy nowych drzew. Powstanie również czterdzieści pięć przejść dla dzikich zwierząt, w tym specjalne przejście w Havrincourt. Kanał będzie miał również dwadzieścia pięć kilometrów brzegów laguny, ponad tysiąc sto hektarów ulepszeń środowiskowych, siedemdziesiąt pięć kilometrów żywopłotów, dwieście kilometrów dostępnych dla spacerowiczów i dwadzieścia pontonów rybackich. Po zakończeniu przepłynięcie kanału Sekwany Północnej zajmie od piętnastu do osiemnastu godzin. Projekt obejmie przejęcie prawie dwudziestu pięciu kilometrów kwadratowych gruntów i pięćdziesiąt pięć milionów metrów sześciennych robót ziemnych, w tym dwadzieścia pięć milionów metrów sześciennych wykopów i trzydzieści milionów metrów sześciennych wysypisk śmieci. Łączny koszt projektu wyniesie pięć przecinek jeden miliarda euro, z czego dwa przecinek jeden miliarda zostanie sfinansowane przez Unię, jeden przecinek jeden miliarda przez francuski rząd, kolejne jeden przecinek jeden miliarda przez rządy regionalne i departamentalne, a pozostałe zero przecinek osiem miliarda z pożyczek. W dalszej perspektywie projekt jest częścią większej europejskiej drogi wodnej Sekwana-Skalda, która obejmie dalsze inwestycje wzdłuż kanału Dunkierka-Skalda na rzece Leie we Flandrii i wzdłuż dróg wodnych w Walonii, pomagając połączyć Sekwanę z dolinami rzecznymi Skaldy i Renu. Kanał Sekwany Północnej przyniesie wiele korzyści Francji i Unii Europejskiej. Przede wszystkim zlikwiduje zatory między Sekwaną a Renem, umożliwiając dużym statkom sprawny transport ładunków z portów w Dunkierce, Antwerpii, Rotterdamie i Amsterdamie wprost do Sekwany, Paryża i tak dalej.
W rezultacie przewiduje się, że ruch towarów na kanale osiągnie od piętnastu do osiemnastu milionów ton rocznie do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. A co więcej, przewiduje się, że do dwa tysiące sześćdziesiątego roku kanał spowoduje pięciokrotny wzrost ruchu rzecznego w regionie na osi Nord-Île-de-France i od dwudziestu do trzydziestu pięciu procent większy ruch na osi Sekwany. W dalszej perspektywie projekt połączy północną Francję z ponad dwudziestoma tysiącami kilometrów żeglowych europejskich dróg wodnych, znacznie zwiększając możliwości handlowe dla całej Europy. Co być może jednak najważniejsze, kanał będzie miał pozytywny wpływ na środowisko. Statek przewożący tysiąc pięćset ton ładunku może przewieźć równowartość dwustu dwudziestu ciężarówek, wytwarzając przy tym jedną trzecią emisji C O dwa. Szacuje się, że przekierowanie ruchu towarowego z ciężarówek na wodę zapobiegnie emisji ponad pięćdziesięciu milionów ton C O dwa w ciągu czterdziestu lat. Przekierowując ruch towarowy z autostrad, kanał spowoduje zmniejszenie się o jeden milion ciężarówek na drogach Francji każdego roku i do dwóch przecinek trzech miliona na drogach Europy wzdłuż połączenia Sekwana-Escaut. Zmniejszy to zatory na autostradzie A jeden, zwiększając zadowolenie społeczeństwa. A ponadto od czasu zapewnienia finansowania w dwa tysiące dziewiętnastym roku prace nad kanałem Sekwana Północ znacznie posunęły się naprzód. ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wydano pozwolenie środowiskowe dla sektora pierwszego, który rozciąga się na osiemnaście kilometrów od Compiegne do Passel. W rezultacie w dwudziestym drugim roku rozpoczęto wstępne prace wzdłuż sektora, w tym trzy nowe doki, trzy nowe mosty w poprzek przyszłego kanału i zniesienie oazy w Montmacq. W międzyczasie prowadzone są badania archeologiczne. Ponieważ kanał Sekwana Północ będzie przebiegał przez tereny, które niegdyś były frontem zachodnim podczas walk pierwszej wojny światowej, będzie musiał również poradzić sobie z delikatnym zadaniem odkopania reliktów i szczątków żołnierzy. Ponadto sfinalizowano badania projektowe, poczyniono postępy w nabywaniu gruntów i uzyskano zgodę środowiskową dla pozostałej części trasy. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zostaną udzielone zamówienia, a w dwudziestym piątym planowane jest rozpoczęcie budowy większego kanału. Do czasu otwarcia w dwa tysiące trzydziestym roku kanał Sekwana Północ zrewolucjonizuje francuską oraz unijną sieć kanałów, pomagając zwiększyć wydajność transportu i pozytywnie wpływając na środowisko. A ja wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, ponieważ zbliżamy się już do tysiąca subskrypcji i do następnego.